Siema ziomale, krótko, krótko i na temat. E, co się dzieje w ogóle w internecie, e, jak te kanały mm, po dramie się e, żyją, jak ich, jak ich życie mija. E, Palma zmieniła nazwę na Palmowa, aktualnie ma dwadzieścia pięć tysięcy e, i pięćset subskrybentów. Na kanale jest tylko pięć filmów, czyli tak naprawdę jeśli coś wrzuca, nie wiem, bo nie obserwuję tego tak już jak kiedyś. Jeżeli coś wrzuca, to po prostu usuwa. Główny temat, tu widzę Chiny, nie wiem, coś, coś z gospodarką, z inwestowaniem, takie coś ją teraz bardziej chyba kręci. Tutaj filmik jest zaczepny od Mariusza, żebyście nie musieli go oglądać, szybko wam powiem, o co chodzi.
Siema,
Tutaj Mariusz wypunktowuje karniworów, którzy e, porzucili tą dietę. W ten sposób chce udowodnić, że ta dieta nie działa, że chcemy jeść, że powinniśmy jeść tylko rośliny. E, więc, e, więc tak to wygląda. No i tutaj jest ta zaczepka w stronę Palmy. To posłuchajcie sobie za szybko.
ziołmenia będzie pochwalą. Zgadnijcie, kto za...
Czekajcie, sorry. Dobra.
Siema, ziołmenia będzie pochwalą. Zgadnijcie, kto za nami tęskni. Zgadnijcie, kto za nami zatęsknił. Tak ktoś mi podrzucał gdzieś tam w komentarzu, że ponoć Marfio.
Człowieka, Frank Tufano się nazywa, taki influencer. On się pojawił w naszej przestrzeni, kiedy atakowała nas taka karniworka Palma. Nie wiem, czy pamiętacie, czy oglądaliście nas wtedy. Ona mówiła, że powinniśmy jeść samo mięso, niestety zniknęła z sieci.
Niestety, Marfio, nie płacz, otrzyj łzy, oto jestem, nigdzie nie zniknęłam. <laughs> Jezus Mario, się nic nie zmienił, widzę. No cóż, włosy mu nie urosły, niestety.
Dobra, no i tak, pierwszy komentarz ode mnie. E, jest zarzut, że zniknęła z internetu, e, w jakiś sposób ograniczyła swoją działalność, to na pewno. E, I nie pokazuje już wizerunku swojego. E, nie pamiętam, co tam było powodem. W każdym razie jakiś powód był e, tego, że przestała się pokazywać. A Mariusz e, no, złapał to jak tak zwaną michę miodu i e, na tym zbudował ten filmik. E, no i tak. No i co jeszcze tu jest? No generalnie, jak chcecie, to zobaczycie. Jest tutaj, są zarzuty, wiadomo, wszystko jest na tej tablicy, że na karniworze nie ma C witaminy, jest utrata minerałów, śmierć w jelitach się dzieje. To jest ten filmik, który, który Mariusz nagrał ostatnio, dziesięć dni temu, więc jest świeży jeszcze. I tutaj znowu punktuję tych, no wiadomo, dzielić, dzielić i jeszcze raz dzielić, żeby udowadniać swoje racje.
YouTuberzy i pseudonaukowcy i lekarze rezygnują z jedzenia samego mięsa czy diety keto na rzecz chociażby wprowadzenia owoców razem z mięsem. To dzisiaj chciałem się zająć tym głębiej i powiedzieć, jakie są właśnie
Znaczy no, powiem tak, on mówi, wydaje mi się, o takich ekstremach, gdzie faktycznie ktoś je tylko to mięso i nic więcej. I na tej podstawie chce zdebunkować tą dietę.
Generalnie jest tak, że ten ma rację, kto lepiej wygląda, jakby w tej, można powiedzieć, bitwie e, dietetycznej.
Bezpieczeństwa. Ale zacznijmy od pani doktor Nataszy Campbell. Doktor Natasza Campbell McBride uzyskała
Oczywiście na swój wiek, no nie?
dyplom lekarza w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym roku na Baszkirskim Uniwersytecie Medycznym w Ufie w Republice Baszkirkostanu, kiedy to był on częścią Z S R R. Baszkortostan.
Dobra, on tu pierdzieli.
One nie taksu, którzy atakowali mnie i innych wegan,
Dobra, i teraz zaczyna się temat. E, teraz jest znowu powrót do Palmy. To jest nowy filmik, czyli podejrzewam, że Palma na niego odpowie znowu. E, albo nie odpowie. E, generalnie wyciągnął coś z internetu, ktoś mu to podesłał albo sam poszperał. E, i, i użył tego jako argumentu. Oglądnijcie sobie to.
twierdząc, że zjadają same mięso. No to taki był wygłup taki po prostu, taka anegdota, taki żart, taki po prostu, no komuś coś do głowy strzeliło, taka przeciwwaga. Wy jecie same warzywa, to my będziemy jedli same mięso. No niestety nie ma już ich w internecie. Pojawiły się na koniec filmy pokazujące faktycznie, jak ta cała Katarzyna Palma wygląda. No
Pojawiły się w internecie filmy, które pokazały, jak na końcu wygląda. E, powiedział to na zasadzie: teraz obejrzycie coś, co wam pokaże, co z wami zrobi dieta karniwora. Tak, tak to można rozumieć. Przynajmniej ja tak to rozumiem, nie wiem. Głupi jestem, ale tak mi się wydaje.
wyglądała tragicznie generalnie, jedząc te same mięso. Ja pod spodem wkleję link do tego filmu. Jak zobaczycie, jak ona wygląda,
Czyli tak, opiera swój e, punkt widzenia i swoje przekonanie na podstawie wyglądu. To jest w jakiś sposób zrozumiałe, no bo jeżeli się na tym wyglądzie chce budować e, swój, swoją markę e, i swoje racje, no to zostaje tylko ten wizerunek. No i dobra, dawaj Mariusz.
no to ja jakbym ją zobaczył, wybaczcie mi, to ja bym się po prostu przeląkł.
Cześć, mam na imię Katarzyna, pochodzę ze Szczecina, od około dwóch i pół roku mieszkam na Guadalupe, na jednej z karaibskich wysp. Od jakiegoś czasu prowadzę bloga życie pod palmami kropka p l, na którym opisuję mniej więcej, jak wygląda życie na Karaibach, troszeczkę o emigracji, troszeczkę o doświadczeniach. E, I wtedy wyglądasz po prostu jeszcze gorzej. Tutaj pani też, no wcale tutaj ta
No to już jest montaż, to nie jest oryginalny film, to jest po prostu przeróbka. E, pokażę wam, e, skąd jest ten film. To jest film tutaj wyszperany. Film był sprzed sześciu lat, e, więc Palma tak nie wyglądała na koniec diety, po pierwsze, e, tylko przed tą dietą prawdopodobnie. To jest taki no, śliski temat, taki trochę cherry picking według mnie. E,
Pół roku mieszkam na Gwadelupie, na jednej z karaibskich wysp. Od jakiegoś czasu prowadzę
No i tak, no faktycznie ten trądzik jest tutaj. Wyraźne zmiany na skórze. Eee, nie wiem, jak się nazywa ten trądzik. Różowaty? Nie wiem, nie wiem. Nie będę się wymądrzał. Eee, po prostu widać zmiany. Eee, Palma o tym mówiła, z tego co pamiętam, dużo o tych problemach. Eee, nie pamiętam, pamiętam, że już na tych ostatnich filmach nie miała tego, tego problemu. Jej cera wyglądała dobrze. Eee, nie wiem, jak ktoś ma jakieś informacje, to może rzucić.
bloga życie pod palmami kropka p l, na którym opisuję mniej więcej, jak wygląda życie na Karaibach, troszeczkę o emigracji, troszeczkę o doświadczeniach, troszeczkę o psychologii.
No, tak to wygląda. Eee,
Życie na Gwadelupie.
generalnie filmik jest cherry pickingowy, bo pokazuje ją sprzed, e, sprzed całej sytuacji, sprzed w ogóle rozpoczęcia e, YouTube'owania Palmy.
Cera taka zniszczona nie jest tutaj wcale, po prostu nie, to jest po prostu okaz zdrowia.
Mi to Kiedy to marynarze
Dla mnie to jest cherry picking po prostu, nie wiem, co o tym sądzicie. Eee, jest to takie nie fair zagranie, bo powinno się chyba cały przekrój zrobić, e, niż brać kogoś sprzed iluś tam lat i mówić, tak się będzie wyglądać, jak się będzie jeść mięso.
odkrywali nowe lądy jakieś
No, takie trochę cherry picking. Imo.
pięćset sześćset lat temu, kiedy to wypływali daleko w morze i nie zabierali ze sobą żadnych warzyw.
Dobra, tu mówi o szkorbucie, o problemie witaminy C i tak dalej. Eee, to jest uzasadnione w jakimś sposób. Myślę, że jest. Dobra, to se możecie oglądnąć. W każdym razie chodziło mi głównie o ten argument jeden, w którym ewidentnie, ewidentnie chciał podważyć całą, całą dietę na podstawie wyglądu. Kłamliwy, w, w kłamliwy sposób taki, no. No w kłamliwy, według mnie no w kłamliwy. Dobra, no to to jest Palma. Yy, zobaczmy najpierw obóz karniworów, czyli kolejnym był yy, z mocnych graczy Keksu. I tak, jeżeli chodzi o Keksu, to jest on, sześć i pół tysiąca subskrybentów, pamiętacie? Nie ma filmów w ogóle na kanale, jedyne co pamiętam, nie wiem, jakiś miesiąc temu chyba sprawdzałem, jeszcze miał filmy. Nie miał, miał jeszcze filmy te stare, które wrzucił o, od książce i tak dalej, teraz to już tego nie ma. Wszystko zostało usunięte, jakby no vanish totalny do zera, zniknięcie. Nie wiem, co się dzieje, jak wiecie, to napiszcie w komentarzach, nie chce mi się tego szukać. E, jedziemy dalej. Magda Detox. No to to była mocna zawodniczka.
Moją pasją.
Co u niej się dzieje? Dalej nagrywa. Ona została no czterdzieści, czterdzieści dziewięć tysięcy, prawie pięćdziesiąt tysięcy, więc, więc nieźle, naprawdę nieźle. Te wyświetlenia są takie, wyświetlenia są średnie jak na liczbę subskrybentów, więc no ewidentnie ten content nie trafia już do, do odbiorców.
Weszą różne sole.
Ale powiem wam szczerze, Magda, Magda widzę, że się stara, robi ten content. Tutaj nawet dwie kamerki wrzuca. Fajnie, naprawdę fajnie. Tutaj, że jej się chce, mogłaby sobie leżeć dupą do góry na Florydzie, a coś tam nagrywa. Sklepy, smoothie zielone. Wiadomo. Dobra, e, kto tam jeszcze był? Czekajcie, dajcie mi chwilę, e, bo wszystko z głowy lecę. E, był jeszcze to z, z mięsnego obozu, nie, Mirabout. Był taki gościu. Nie ma takiego gościa. Co jest? Co zmienił? Nie. Był taki gość. Jest Mirabout. Mirabout. Yy, to jest on. dwadzieścia dwa tysiące. Co? O kurde! Ej, powiem wam szczerze, nie wiedziałem. To jest on, to jest na pewno on. dwadzieścia dwa tysiące. Nie wiem czemu w ogóle skasował filmy. Dajcie, dajcie chwilę, zobaczymy co to jest. On tutaj, on tutaj też... E, on nie był konkretnie w żadną, za żadną opcją, bardziej chyba ku keto. Ku keto się skłaniał, ale yy, widzę, że jakąś dramę miał z susz. Może to go wyczerpało, jego pokłady życiowe. No nie ma go, po prostu zniknął. Nie wiem, jeżeli wiecie co się dzieje z Miraboutem, rzućcie w komentarzach. Eee, kto tam jeszcze jest dalej? Jeszcze była... Mm, dobra, teraz strona chyba Wege już e, zostało. Dobra, zaczniemy od odmładzania. Odmładzanie na surowo. Powiem wam tak. Cokolwiek nie mówić, Mariusz robi robotę od lat. Robi robotę, to mu trzeba przyznać. Filmy wrzuca regularnie, cały czas nowe jakieś wyzwania, nowe, nowe mikstury. No, jest jak jest, jest jak jest. Dobra, słuchajcie, krótko na temat miał być, więc bez pierdzielenia. trzysta osiem tysięcy subskrybentów, e, wideo, czekajcie, najnowsze. Bardzo krótkie wrzuca to wideo, ale no, kanał mu funkcjonuje, generalnie mu funkcjonuje. E, podejrzewam, że YouTube to nie jest jego główne zajęcie, więc, e, więc sobie spokojnie jakoś tam radzi. Jest okej, jest okej. Dobra, druga, no to, to, to w sumie jest To będzie potęga. Aga in America. I co u Agnieszki? Aga Kirchner w tym momencie się nazywa. Mm, I tak. Tutaj jest smutna albo prawdziwa historia. sto trzydzieści osiem tysięcy subskrybentów. Po dramie z Mariuszem, którą wygrała. Z tego co widziałem, wszystkie jakby zarzuty były na jej korzyść i ludzie jakby bardziej ją wspierali, więc wygrała tą dramę. Postanowiła, że odchodzi. I to jest jej filmik. Ostatni. dziewięć miesięcy temu. Nie wiadomo, czy to faktyczne odejście, czy tylko bait, ale raczej, raczej ostatni film na kanale, gdzie pokazuje dziecko jeszcze. Nie, to były przebitki. Podsumowanie jej kariery. No i to się stało z Agnieszką. Eee, no i co? No i co tam u was w ogóle? A, dobra. Dobra, wiem kto był jeszcze. Eee, oczywiście. Ulubieniec, ulubieniec publiczności, czyli Bartosz Filapek. Bartosz Filapek teraz aktualnie e, nazywa się Tajemnice Zdrowia. To jest jego główny kanał, tak się nazywał. Pamiętamy to uniwersum. Oj, pamiętamy. Było, było. No to tak, e, co u Bartka? No Bartek trzy lata temu wydał ostatni film na tym kanale, czyli już ewidentnie się odciął od tego community wegańskiego w jakimś stopniu. Próbuje swojego szczęścia jako ktoś inny. Eee, jak on tu się nazywa teraz? Czekajcie. Dobra, wystalkujemy go na, szyb- na speedzie. Eee, drugi kanał, nie, dobra, to nie jest to. Bla, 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 bla. Przebudzę, przebudzenie mistrza. Dobra, Filapek e, teraz nagrywa na nowym kanale. Przebudź sobie mistrza, pięć tysięcy subskrybentów zgromadził. I co tu robi? Co tu robi? I kiedy, kiedy ostatnio? Trzy dni temu placuszki, czyli dalej przepisy. Przepisy. Czyli dalej z Alex nagrywa filmy. Yy, chyba są po ślubie, z tego co pamiętam. Obierają ziemniaczki. Przepis na ziemniaka, dobra. Cytryna wchodzi. Dobra, czyli tak, no to to jest... To są takie shortsy tak naprawdę. Ale to shortsy, shortsy nas nie interesują, bo to nie jest content. Wielkanoc, moc owoców. No tutaj... On...
No co robi Bartek?
Chciałbym Wam pokazać w tym filmie bardzo, ale oszczędzamy także na rachunkach za prąd, co uważam, że w dzisiejszym
Bartek widzę, że Bartek zaczął, nie wiem do końca, czy tam on był frutarianinem, chyba był frutarianinem, ale teraz jest moda na grillowanie, tak? Multigrill Kuwings. Kuźwings. No i co? No zobaczmy komentarze. Z czego to jest wykonane? Aluminium pokryte powłoką non-stick czy teflon? Gdzie odpowiedzi? Powłoka jest ceramiczna, odpowiada Bartek. Co się z tobą stało? Reklamujesz urządzenie do potraw, gdzie płyta jest aluminiowa z teflonem? Pomijam już gotowanie, gdzie promowałeś R A W. Jest odpowiedź. Jest ceramiczna. Nie promuję surowej diety już od pięciu lat. Jesteś nie na bieżąco. E, na stronie podana jest ceramiczna. Masz chyba problem z czytaniem. Tutaj jest link. Nie wiem, nie chce mi się tego czytać. Jak chcecie, to zobaczcie. Sram na to. E, na aluminium. E, jedzenie owoców jest zbyt wymagające, a ja mam stresującą pracę i dużo na głowie. To jest dobre dla kogoś, kto siedzi na Bahamach i nic nie robi. Albo je jako kilkumiesięczne oczyszczanie. Jednak na co dzień się nie sprawdza. Natomiast jak i tak jem owoce do popołudnia, ale nie gardzę gotowaniem na koniec dnia. Owoce zostaną ze mną na zawsze, bo są podstawą zdrowej diety i długowieczności. Dobra, e, czyli generalnie tak, jeżeli chodzi o e, Filapka, Filapek e, nie jest już weganinem tak naprawdę, trzeba sobie to powiedzieć szczerze. E, z tego co mówi, to, to podejrzewam, że po prostu je wszystko, większość może owoców, ale je wszystko, no. Zwłaszcza z takim, z takim narzędziem jak multigrill, no to, to wszystko wchodzi. Czyli tak, tutaj jest zakwaszanie. Dobra, słuchajcie, e, szybki film. Co tam u was w ogóle? Dajcie znać, jak wspominacie te czasy. Trzymajcie się, buziak.